Siemaneczko, ludziska, dzisiaj jesteśmy w filmie na moim kanale od naprawdę, naprawdę, naprawdę dłuższego czasu. Kurde, to krzesło mi piszczy i skrzeczy, ale nieważne. Dzisiaj będę chciała wam pokazać zdjęcia, opisać mniej więcej, jak było na targach gamingowych w Warszawie, Expo w Dzień Dziecka. Tam można było dostać podpisy tych graczy Virtus Pro i tak dalej. Były takie ekipy, jakieś tam walki w CS-a, w tam inne gry. Ale dzisiaj mam zamiar wam pokazać zdjęcia, opisać, co tam się robiło. Więc pierwsze zdjęcie to jestem ja z moim profesjonalnym plecaczkiem, który gra jeden na jeden z gościem. Na początku, co myślałem, to mi się wydawało, że ci ludzie przychodzą tam pograć, bo nie mają w domu komputera i pierwszy raz grają w CS-a, ponieważ ludzie, którymi grałem, byli tak łatwi, że no dobra, nie warto opisywać. Drugie zdjęcie to też tam był Firestore. Było stanowisko i to jest mój karambit, który mam, jakbym nagrywał z kamerką, to bym wam pokazał. Ale te karambity tutaj są warte 160 zł, a na stronie są warte 250, więc no taniej, taniej. Tylko to, co mi się nie podoba, jak się pytałem pani, to to ma być Doppler. Doppler, Doppler szmaragd. To mi nie wygląda na szmaragda, tak szczerze. Tak samo ten Marble Fade, tak za bardzo proste to jest. Crimson Web to jest też taki trochę niezbyt, bo to są dwie pajęczynki, a ładnie by wyglądało, jakby była jedna, tylko tutaj jest jakby za dużo tych nitek, ale dobra, jest ładny, fajnie, fajne były te karambity. Tylko tutaj zawsze zastanawiam się, czy to nie jest panda albo anioł to jest. Wzór, pattern na Slaughtera. No. Ten rubin to też jest Doppler rubin, to im wyszło akurat. A ten szmaragd tak mi się nie podoba, szczerze. No nie, czemu nie mogę dalej zdjęć robić? O, dobra. No to jestem ja przy Transformersie. Swag, byłem przy Transformersie, nie żartuję, to jest taka nie maskotka, tylko posąg, coś takiego Transformersa, tego z tej najnowszej wersji. Jeszcze nie byłem, ale mam zamiar iść na to do kina. Tu była wystawa Lego, akurat szczerze to za bardzo mnie to nie ciekawiło. Kiedyś to bym przesiedział cały dzień, a teraz tam był jakiś pociąg, popatrzyłem, jak se jeździ, i poszliśmy dalej. O, i tutaj był ten samochód. Ten, kto oglądał, to był ten samochód z Sawardęgi, jak jechał do schroniska i dawał karmę dla zwierząt. Szczerze to aż jak patrzyłem na ten film, to aż mi się łezka w oku zakręciła, ale naprawdę chciałem zobaczyć ten samochód, a ten film akurat przed wyjściem na te targi oglądałem z tydzień temu. Więc nawet tak fajnie się złożyło, ale był zakurzony, widać, że tutaj ludzie dotykali tej szyby, ale naprawdę mięciutki i fajny był ten samochodzik.
Tutaj był Oculus. Fajne było, ponieważ była kolejka górska. Ja prawie spadłem z krzesła, bo myślałem, że jadę, ale nieważne. Kolejne to graliśmy 5 na 5 deathmatcha, ale ktoś, kto akurat wybrałem sobie takie stanowisko, że siedziałem na tym stanowisku, jak ktoś zrobił takie ustawienie, że pod kontrolą się spacji kuca, znaczy pod kontrolą się skacze, pod spacją się strzela, a tymi lewy przycisk myszy, prawy przycisk myszy się chodzi i tam strzałkami góra, dół i najpierw musiałem zmienić to ustawienie, a DPI myszki było takie, że musiałem zrobić 50 obrotów, żeby się obrócić, go zabić, a jak zmieniłem DPI, to po prostu tak dziwnie się grało, że strzelam full auto, nagle celownik mi ucieka i robię 360 i nic nie trafiam. To jestem ja, jak jestem skupiony. No. Polecam. Czy nie polecam? Tutaj właśnie było 3, 5, 5. Ja byłem w terrorystach chyba. Tak, byłem w terrorystach, bo mam kałacha. Tutaj te krzesła były szczerze niewygodne, ale naprawdę to DPI było takie, że o, patrzcie, widzicie? Zabiłem kogoś, patrzcie, widzicie? Tu, tu. Widzicie, kurde, tam Supreme grała, tu Gold 1 przechodzi i ich robi, kurde. Tutaj moja mama, znaczy jeszcze nie, ale tu, chciałem wam pokazać palcem XD, ten gościu rozdawał smycze, plecaki i tak dalej. I moja mama weszła na scenę i pan się spytał, jak zrobić gamerską jajecznicę. Mama tak nie wiedziała, o co chodzi, mama nie lubi być na scenie, ale powiedziała tam, trzeba dodać klawiaturę, jajka, <laughs> sól i tak dalej. Bo wszyscy się śmiali, śmiali, ale dostałem smycz, teraz mam klucze od domu, nie pokażę, bo nie ma kamerki, ale bardzo fajna smycz, trudno ją porwać. Następne zdjęcie. O, to był Oculus, to jest film, mogę wam puścić. To nie będzie, nie puszczę wam całego, poczekajcie, ściszę sobie trochę. Tu chodzi o to, że jakby, poczekajcie, tutaj mi gościu pomógł, bo miałem źle założone. O, i tu chodzi o to, że widzicie, jakby mam takie cuśki, to i to jest obraz, czekajcie, bo tu mi się coś zbagowało, ten film jest taki cały. Dobra, teraz jest jakieś tam takie dziwne coś. O, i jak widzicie, tym sobie strzelałem, chodziłem i tu miałem tego Oculusa. Wiecie, jak to naprawdę fajnie wyglądało, jakby się tam naprawdę było. Ale gierka była naprawdę fajna. Sam zastanawiałem się, czy by sobie takiego czegoś nie kupić, bo ostatnio właśnie miałem hajs, ale spytałem się, ile to kosztuje, to pan, a mniej więcej tak połowa tego zestawu, żeby tam ten komputerek cały kupić, to gdzieś 3000 więcej, ja takie, a, to fajnie. No, dobra, tutaj mój rekord to było 19 fragów. Poczekajcie, poszukam tego momentu. Dobra, tu mi jakiś dziad przyszedł. O, to było z kałacha.
I nie wiem, czy to było teraz, ale bardzo fajnie się grało. Czekajcie, ja chcę wam pokazać ten moment, ale nie wiem, czy to wam pokazać. Tutaj po prostu jest właśnie, jak widzicie, tym sobie chodzę joystickiem, a tutaj sobie strzelam i po prostu na tym to polega. Tak trzeba zabić te postacie. O, to był mój rekord, to jest 16 fragów. Jakoś tak. Miałem 19, potem wszyscy mi gratulowali, umarłem, takie congratulation. A naprawdę tak było, teraz nie żartuję. Tutaj go zabiłem, po tym magazynku skończyło mi się ammo i umarłem. O, 18, 18, 18, 19 frag.
18, brawo!
18, o, tu moja mama krzyknęła, 19 i tutaj skończyło mi się ammo i gościu mnie zabił. I nie miałem ammo i musiałem uciekać i tyle. 19 fragów miałem. Nie będę wam tego puszczać, bo to trwa 3 minuty 52. A mogę wam tu mniej więcej tak o przewinąć, o co tu chodziło. No, ogólnie bardzo fajne, jak ja kucałem, to ta postać w grze kucała. Według mnie fajne. Tu jest ten, to 1 na 1. A tu było 1 na 1 o ten, o taką koszuleczkę, w której teraz jestem. I drugą koszuleczkę to zostawiłem mamie, bo była dla mnie o wiele za dużo, za duża. O, i dostałem taki głośniczek, fajny głośniczek i taki bidon, który trochę przecieka, ale jest bidon, więc też fajne. To było koniec zdjęć. To jest akurat według mnie opłacało się iść. Bilet kosztował 150 zł, bo jeszcze była strefa youtuberów, ale zostałem oszukany, ponieważ gdy przyjechałem, to już nie było żadnego youtubera. No fajnie. A dopłaciłem chyba 100 zł, żeby pojechać na te głupie youtubery, ale dobra. <laughs> Więc za dużo youtuberów nie zobaczyłem, ale chociaż mogłem sobie wejść, pograć na tych komputerach, a akurat o tym nie wiedziałem. No. I to było tak naprawdę na tyle. Przepraszam, że nie było tak długo filmów, ale może coś nagram później jeszcze z kimś, jak będę miał czas. Tylko teraz po prostu nie wiem, co mi się stało z kompem, ale strasznie mnie przymula, jak włączam nagrywanie. Zastanawiam się, czy sobie programu nie zmienić albo coś. Dobra, to robimy tak, jak będzie 10 łapek w górę, chociaż pod ostatnim odcinkiem było tylko 8. Tamten gimper też był z tych targów, ale akurat nie chciało mi się zgrywać. Jak będzie 10 łapek w górę, to mogę nagrać kolejny film, może nie z przedstawienia, jak gdzie było, tylko z jakiegoś CS-a 1 na 1, coś takiego. Dobra, to ja się z wami żegnam, to było na tyle i dobra. Dlaczego ja ciągle... Zawsze jak się chcę pożegnać w odcinku, to mówię, dobra, to było na tyle, to było na tyle. A dobra. <laughs> Widzicie, to jest złe. Więc kończymy ten odcinek, 10 łapek w górę, tak, super. Do widzenia. Elo. No, no. Cześć.